Halo, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym vlogu. Tak jak powiedzieliśmy, dzisiaj jesteśmy na meczu Lech Poznań Raków Częstochowa. Jak słyszycie, niesamowita impreza jest z nami tutaj.
Bardzo widowiskowa, ciekawa. Dużo atrakcji dla dzieci.
Dokładnie.
Ojej.
Dokładnie, możesz Hubson trochę tutaj pokazać.
O kurde, czekaj, to tu się... <laughs> Czekaj.
Obróć kamerę.
Kurwa, czekaj.
Po prostu tego, o, jak widzicie, jest imprezka totalna, jest fantastycznie.
Proszę bardzo. Namioty porozstawiane.
Nawet jest pięknie po prostu.
Namioty.
A więc tak jak tutaj my mówimy, jesteśmy na meczu oczywiście Lech Raków. No zobaczymy, jak to pójdzie. Panowie, szybkie typy przed meczem. Matitek?
Rozum mówi wygrana Rakowa, serce, że Lech wygra.
Okej. Patrol?
Podobnie serce mówi 1-0 dla Lecha, ale rozum 3-0 dla Rakowa.
Hubson?
2-0 Lech.
Okej. Ja daję takie 2-1 dla Leszka i tyle. Chłopaki, jakieś tego? Coś jakieś macie tutaj przypuszczenia? Jakieś ten, zabawy, coś? Co chcecie zagrać?
Ja w nic nie zagram, bo jestem na to chyba za stary, ale cieszy mnie to, że tak społeczność Lecha się tutaj łączy i jest tyle form integracji.
Zabawa dla młodych.
Integracji, przepraszam, kurde, nie umiem się wysłowić. W każdym razie podoba mi się to bardzo, że ten taki vibik przedmeczowy jest. No i tyle.
Najważniejszy jest układ.
Pozdrawiam.
Młodzi się bawią, a starzy siedzą i piją piwo.
<laughs> Dokładnie. Mati, a ty jak oceniasz tutaj inicjatywę ze strony właśnie Lecha na takie właśnie imprezy totalne?
Zachęcająco rodzinnie dla kibiców. Bardzo dużo kibiców rodzinnie może spędzić tutaj przed meczem czas. Po różne gry i zabawy i po różne futrakowe obiady. Albo lody tajskie. Można sobie usiąść, wypić piwo, zjeść jakiś obiadek przed meczem, kolacyjkę. A przy okazji mogą dzieciaki się pobawić.
No i fajnie.
Jeszcze tylko jedno dorzucę od siebie, że wszyscy, którzy udzielili wywiadu, byli zapytani przed udzieleniem wywiadu, czy chcą udzielać w ogóle wywiadu i czy chcą, żeby ich wizerunek był pokazywany w internecie i udzielili zgody, a ci, którzy nie, to po prostu ich nie pokazaliśmy.
No.
Także wszystko było zapytane.
Dokładnie.
No.
Dobrze, taki pani przewiduje wynik na tym meczu? Okej, dobrze, dziękuję bardzo.
Dobrze, w takim razie mamy kolejnego kibica Lecha i moje pytanie brzmi, jaki pan przewiduje wynik w tym meczu?
To znaczy, jestem trochę pesymistą, jeżeli mam być szczery, ponieważ odkąd Raków wrócił do Ekstraklasy, to mamy z nimi pod górkę niestety.
Nie tylko z nimi, ale...
Nie tylko z nimi, ale z Rakowem niestety często.
Zgadzam.
A też wspominam mój wyjazd na finał Pucharu Polski, gdzie niestety wiemy, jak to się skończyło. Więc wspomnienia mamy takie sobie, ale z drugiej strony w końcu musimy to przełamać i wierzę, że dzisiaj się uda.
Okej, więc tak realnie, jaki wynik?
Powiedzmy 2-1, 2-1 dla Lecha. 2-1 dla Lecha.
Dla Lecha, okej.
Tak przewiduję.
Tak bardziej za sercem, czy bardziej za rozumem ten wynik?
Bardziej za sercem, zdecydowanie.
Okej.
Zdecydowanie za sercem.
A jakby pan miał przewidzieć przebieg tego meczu, czy Lech będzie bardziej atakował, czy bardziej się bronił?
No myślę, że powinni zaatakować, tak, bo wiem, jakie Raków ma, jaką ma siłę rażenia, tak, czy na skrzydłach, czy Tudor, czy no może napastnicy no nie są jacyś wybitni, ale no mają kim straszyć, więc no myślę, że Lech musi zaatakować, bo inaczej zrobi to Raków i będzie po przysłowiowych ptokach.
Okej, super.
Tak to widzę.
I ostatnie pytanie. Może jakieś rady? Jakby pan widział, jak najprościej strzelić bramkę? Czy może strzał z dystansu, czy może kolejny mecz wrzutki, czy jakaś nowa forma taktyki?
Patrząc na to, jak Lech zdobywał ostatnio gola, to wrzutki Joela Pereiry zapowiadają się najsensowniejszym rozwiązaniem, ale myślę, że szukałbym strzału z dystansu. Tak jak to robił Kwekwe, czy kiedyś Inias, tak, ale może tędy droga.
Okej, a jakiś strzelec Lecha, jak już tak jesteśmy w temacie, tak drążąc?
Nie widziałem składu, szczerze mówiąc, więc mogę walnąć głupotę, ale coś tak czuję, że Afonso Sousa.
Okej, jest w jedenastce.
Jeżeli, no to coś czuję, że to może być on.
Dobra, w takim razie dziękujemy i udanego meczu.
Dzięki. Wzajemnie.
Dzięki.
Dzięki bardzo.
Dobra, w takim razie mamy kolejnych niebiesko-białych kibiców i moje pytanie brzmi, jaki wynik obstawiasz? 2-1 dla Lecha, okej. A jak myślisz, kto strzeli bramkę? Nie wiem, czy widziałeś składy, ale już tam jest Velde, Souza. O, no to tak na topie, że tak powiem. Okej, a jak myślisz, tak bardziej będzie Lech? Był tak przeważnie, czy bardziej Raków będzie nacierał? Lech, bardziej Lech. Okej, w takim razie nie zabieramy już więcej czasu i życzymy miłego meczu i obyśmy wygrali. Także miłego wieczorka i dziękujemy za udzielenie wywiadu.
Zmierzamy teraz do sklepu Lecha. Zobaczymy, czy tak naprawdę pozwolą nam coś pokazać. Jeśli tak, to pokażemy wam, a jeśli nie, no to
Postaramy się cokolwiek pokazać.
cokolwiek pokazać dokładnie.
Jak widzicie, kolejka tutaj jest <laughs> nawet sporawa. Ale to zawsze tak przed meczami. No zobaczymy, jak to będzie. Wchodzimy do sklepu.
6 Jesper Karlström. 22 Radosław Jurawski. 7 Afonso Sousa. 2 Joel Pereira. 10 Filip Marchwiński. 11 Christopher Velde. W rezerwie 35 Filip Bednarek, Elias Andersson, 16 Antoni Milić, 17 Filip Szymczak, 50 Adrian Balura, 53 Aleksander Nadolski, 54 Filip Wilak, 55 Maksymilian Mingot, 90 Artur Sobiech.
Ty! Nadolski jest! Koński!
Trenerem Kolejorza John van den Brom, asystentami Dariusz Dudka, Hubert Wecunka i Maciej Kędziorek, kierownikiem drużyny Mariusz
Robert, patrzysz tam i mówi tak, Bingo, Milak, Nadolski, Junior, Bandyta Raków, a tam sama wiesz.
A więc jesteśmy już na stadionie, jak widać ja z nowym zakupem. Swoje to kosztowało, ale dla Lecha warto. Dlatego też, no co, czekamy na meczyk, piłkarze przyszli na murawę, sędziowie już są gotowi, jest tylko losowanie stron. No i zaczynamy to widowisko, jest to hit Ekstraklasy, jest to esencja futbolu, mam nadzieję. Dlatego co, zapraszam.
Szybko poszło.
Niestety. 1-0 dla Rakowa. Szybko poszło!
Ja.
Nie ma formy. Albo jest.
Za szybko.
Akcje, trzy wielkie błędy, trzy zrobione akcje.
Aj, ale będzie aut.
A z trzech kibiców Rakowa.
Ale zaraz wejdą.
Najman wszystkich przegonił.
Ja nie wiem, co on zrobił. Ja nie wiem, co on zrobił.
Tego się nie dało popsuć. A jednak.
Czemu on tego nie uderzył?
Kto tak to spierniczył?
1-1 to już musiało być. Ja.
To powinno być 1-1 już.
No, to już musiało być 1-1.
Ale jak stadion od razu.
Ale kurde.
Taktyka wrzutek. Odczucia po bramce na remis.
Powiem tak. Jak szybko Raków zadał nam cios, tak szybko my na niego odpowiedzieliśmy i to się liczy. Jest już, są nadzieje, jest 1-1 i mecz się zaczyna epicko.
Są nadzieje, są nadzieje. Przepisko.
Dla mnie epicko, dokładnie.
Ale emocje są.
Dobre, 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 dobre.
Mamy! Marchewa! Marchewa! Pięknie! Ale się zebrał!
Klasa światowa, to co zrobił Marchwiński, pokazuje, jaka jest skala jego talentu. Fenomenalna bramka w jego wykonaniu.
Lech Poznań prowadzi z Rakowem Częstochowa 2-1.
Co się wyprawia?
Strzelcem gola.
2 do 1! Mamy!
Słuchajcie, no jesteśmy po pierwszej połowie, mam nadzieję, że dosyć nie słychać, ponieważ jest dosyć głośno, a jeszcze są reklamy w tle na telebimach. W każdym bądź razie jest 2-1 dla Lecha. No Lech mnie zaskoczył, pozytywnie oczywiście, bo odpowiedzieli na bardzo szybki cios Rakowa już zadany w drugiej minucie, gdzie Sorescu strzelił bramkę na 1-0. Lech się niesamowicie podniósł, pokazali nieprawdopodobną mentalność i tak naprawdę od razu stłamsili Raków, w ogóle nie dali im dojść do słowa po tej ich bramce. Lech odpowiedział dwoma bramkami i naprawdę przyjemnie się to ogląda, jest wysoka intensywność tego meczu i naprawdę jest co oglądać, naprawdę jest co oglądać.
No,
Powinno być 3-1, bo Lech miał kapitalną kontrę, co już pewnie widzieliście na tym, co nagrał Patrol. Niestety zepsuliśmy, było 3 na 1, było 3 zawodników Lecha i jeden obrońca Rakowa, plus oczywiście bramkarz Rakowa.
było, minęło.
Nie wykorzystaliśmy tego, ale tak Patryk mówi, było, minęło. Czekamy.
Zapowiada się obiecująco na drugą połowę.
Tak, czekamy na drugą połowę i zapowiada się to bardzo obiecująco.
No jesteśmy lekko zniesmaczeni zachowaniem Marciniaka, no bo jednak...
No, nie podoba mi się jego sędziowanie dzisiaj, ale no trudno.
No bo... No, nie tak to powinno wyglądać.
Najważniejsze jest to, że Lech wygrywa i sobie radzi u siebie, bo jest to bardzo ważny mecz w kontekście w ogóle tego całego sezonu, także...
Raków zaskoczył negatywnie, ale pozytywnie, no bo Raków powinien jednak lepiej zagrać.
Jesteśmy w przerwie meczu Lech Poznań Raków Częstochowa. Poznański Kolejorz wygrywa tutaj 2-1, chociaż mecz sam w sobie jest trochę dziwny.
Nie, mecz to może nie jest tego dziwny, jest bardzo dynamiczny, akcja za akcję, raczej przeważa Lech. Nie tak dobry jak mecz środowy z Pogoń i Legią. Natomiast też jest ciekawy. Co do pracy arbitra Marciniaka, o którym mówiłem, że jest moim ulubionym sędzia i najlepiej sędziuje. Dzisiaj takie 5 Na 10, bardzo średni występ Marciniaka, dużo akcji przerywa, dużo akcji nie przerywa.
Powiem ci, że Raków ma też tyły, jak oni zaczną wygrywać, oni mogą mieć problemy,
I to jest.
No dobrze.
bo za chwilę, wiesz, tu puchary, a oni widać, że słabo.
No dobrze, czekamy w takim razie na drugą połowę i zobaczymy, jak to będzie.
Druga połowa przed nami i wierzę w to, że albo Lech to utrzyma, albo jeszcze podwyższy ten wynik. Po prostu mam nadzieję, że to wygramy, bo naprawdę ten Raków jest do pokonania. Naprawdę wierzę w to.
Przynajmniej tak się zapowiada.
Tak, przynajmniej tak się zapowiada.
I z tego co wiemy, były zmiany w trakcie przerwy.
Tak, były jakieś zmiany, wchodzi Antonio Milić, także...
Będziecie i tak mieli gdzieś tutaj rozpiskę, także...
Tak. Także troszkę świeżej krwi w Lechu i zaczynamy drugą połowę. Kurde. Aj, pogubił się Beldo, szkoda. Był potencjał w tej akcji. No i faul.
Nie było!
Po akcji niestety. Był faul na zawodniku Rakowa. Także trudno, po akcji.
I szał! Szał!
Nie. Fajna akcja, Weldes wszedł do środka, ale nad bramką.
Ale to jest tak zwana firmóweczka Welde, czyli schodzi i...
Dawaj!
Sam, sam! Tak jest! 3 punkty! Nikt nam tego nie odbierze!
Mamy te kurwy!
Ale z fejkiem chyba! Krzyku! Krzyku!
A gdzie speaker, kurwa?
Cieszy się! Speaker za nie mówił!
Ale już
Speaker za nie mówił!
speaker do roboty!
Lech Poznań prowadzi z Rakowem Częstochowa 3-1.
Jest!
Strzelcem gola Krzysztof
3-1!
Kurwa, jest na tego?
Takie, zapomniałem, że coś takiego jest, ale się cieszę, kurwa, w końcu na meczu Lecha, a nie się
Mati! Obecnie święto w Poznaniu!
Jest good.
Jest good!
Niemożliwe!
Adriel Baluła, kurwa!
Brawo! Drugi czy trzeci gol? Cztery! Drugi czy jego trzeci gol? Drugi. Trzeci. Trzeci. Trzeci.
Jest!
Nie wierzę!
Nawet on!
Nie wierzę!
Nawet on! To jest niesamowite, naprawdę!
Mistrz Polski dostaje w dupę od Paluły!
Skubarka! Wygraj dla nas mecz! Nie poddawaj się!
Mamy 3 punkty, 3 punkty zostają w Poznaniu.
Jesteśmy po meczu Raków Częstochowa Lech Poznań. Lech Poznań wygrywa 4-1 aż z Rakowem. Panowie, szybka ocena.
10 na 10. Nie dało się lepiej zagrać tego meczu z takim rywalem.
Bardzo dobry mecz Lecha Poznań, bardzo słaby mecz Rakowa. Jedna sytuacja, tylko akcja i pierwsza bramka, to była jedna akcja Rakowa dobra. A tak to słabiutko. Spodziewałem się więcej po Rakowie, a mniej po Lechu.
Okej. Patrol?
No 11 na 10, największe zaskoczenie, ostatnia brameczka, już dosłownie pod koniec. Miejmy nadzieję, że to nie było takie jednorazowy wzrost formy. No i co? Tyle od nas. Mam nadzieję, że wam się podobało.
I musimy już zmykać, bo policja <coughs> pika tutaj.
No, jedzie po nas. Także mamy nadzieję, że wam się spodobało. Oczywiście subskrybujcie, dawajcie znać w komentarzach, co poprawić, co wam się podobało.
Vamos.
I tyle. Do następnego.
Cześć!
Siemano.